Fragmenty naszych wspomnień, jak obrazy, zapachy, odczucia w ciele, czasem pojedyncze słowa, nie giną. One cicho osiadają w zakamarkach podświadomości, ukryte jak stare listy w zapomnianej szufladzie. Tam czekają, aż coś, choćby najdrobniejszy bodziec, przywoła je z powrotem do życia. W jednej chwili, zupełnie nieświadomie, możemy poczuć, jakby ktoś zawrócił nas do przeszłości. Traumatyczne doświadczenie odtwarza się w naszej codzienności z siłą, która często nas zaskakuje, jakby czas dzielący nas od niego nie istniał. Reagujemy wtedy znajomym lękiem, wstydem, złością lub wycofaniem, choć racjonalnie nie zawsze rozumiemy, skąd się to wzięło. Ludzie, sytuacje czy nawet przypadkowe zdarzenia stają się nieświadomymi wyzwalaczami dawnych ran. To echo przeszłości mówi za nas, zanim zdążymy pomyśleć. Ale to, co zostało zapisane, może być także napisane od nowa, z czułością, uważnością i odwagą do spotkania z własną historią. Polub, skomentuj, prześlij dalej.